Wielką przyjemnością jest dla nas współpraca z ponad pięćdziesięcioma winiarniami w całej Europie, głównie prowadzone przez ludzi młodych, natomiast mimo to wspaniałych rzemieślników. Większość to są winiarnie wielopokoleniowe. Najstarsza winiarnia, z którą pracujemy, to już jest winiarnia, która prowadzona w tej samej rodzinie od dwudziestu dziewięciu pokoleń. Winiarnia należąca do rodziny Llopart w Katalonii. Mamy wielką przyjemność i uważamy, że honor z nimi pracować, tak samo jak ze wszystkimi innymi winiarzami, którzy nam po prostu zaufali i którym my również ufamy. Sprowadzamy głównie wina z Francji, z Włoch, z Hiszpanii, ale też bardzo dużo uwagi <clears throat> poświęcamy winom środkowej Europy, ponieważ widzimy, że ostatnie dwadzieścia lat to gigantyczny, gigantyczny wzrost przede wszystkim jakości, dostępności, ale też rozwój kultury winiarskiej w takich krajach jak Słowenia, Republika Czeska, czyli Morawy, no i oczywiście Węgry czy, czy Austria, to niekwestionowane kraje, które są liderami w produkcji wina w Europie Środkowej. Sprowadzamy wina wyłącznie z Europy. Dlaczego? Ponieważ tych ludzi mamy blisko siebie, tych ludzi regularnie odwiedzamy, z tymi ludźmi regularnie degustujemy ich wina. Bardzo często zawozimy im w prezencie butelki od innych winiarzy, więc jest to regularna praca, dzięki której wszyscy się rozwijamy, jesteśmy dzięki temu lepsi, dzięki temu osiągamy ciekawsze rezultaty. W poszukiwaniu najciekawszych w naszej ocenie win, czy najciekawszych winiarzy, nie jeździmy na duże międzynarodowe targi, nie jeździmy na, na duże degustacje. Natomiast przede wszystkim jeździmy tam do tych, do konkretnych regionów, w których szukamy, szukamy wina. Mamy świadomość tego, gdzie wino i jakie wino powstaje. Dlatego właśnie szukamy przede wszystkim bardzo unikatowych win i unikatowych ludzi, którzy te wina tworzą. I właśnie dlatego szukamy ich w tamtejszych restauracjach. Lubimy jeść, lubimy pić, lubimy podróżować, więc to jest praca, która sprawia nam absolutnie ogromną przyjemność. Dlatego zamiast odwiedzać duże międzynarodowe imprezy winiarskie, na których, na które najczęściej winiarze, którzy nas interesują, nie docierają, ponieważ to są, to są ludzie, którzy i tak mają całe wino sprzedane praktycznie z góry i oni nie mają potrzeby, żeby pokazywać się na dużych imprezach winiarskich. Ich trzeba szukać na miejscu.
Najczęściej trafiamy do winiarzy młodych, najczęściej trafiamy do winiarzy jeszcze nieuznanych. Staramy się wyszukiwać przede wszystkim partnerów, z którymi będziemy w stanie przez kolejne lata czy dziesięciolecia wspólnie pracować w sposób partnerski, mieć do siebie zaufanie, mieć do siebie szacunek nawzajem do własnej pracy. No i, i przede wszystkim w odróżnieniu do dziś obowiązujących zasad biznesu, ufać sobie i mieć przyjemność z pracy. Współpracujemy z winiarzami, którzy, o których określamy mianem rzemieślników. Jest to w naszej ocenie bardzo rzeczowe i konkretne słowo, które odnosi się przede wszystkim do, do szczególnej, szczególnego typu pracy. I właśnie w stosunku do wina jest chyba najbardziej trafnym, często używanym w odniesieniu do innych zawodów jak szewcy czy jak piwowarzy. Natomiast często zapominamy o tym, że najszerzej rozpowszechnionym rzemiosłem w Europie, może nawet na świecie, jest właśnie winiarstwo. Wszyscy nasi partnerzy to restauratorzy, restauracje, wine bary i tylko i wyłącznie z nimi współpracujemy, ponieważ uważamy, że wina, które sprowadzamy, są na tyle szczególne, że należy się z nimi w szczególny sposób obchodzić i dlatego naszymi partnerami przede wszystkim są sommelierzy. Są sommelierzy, których w ciągu ostatnich kilku lat w, Pol- w Polsce wykształciło się bardzo wielu. Są to ludzie bardzo ambitni, bardzo pracowici, poszukujący wiedzy, poszukujący dobrych, dobrej jakości. Więc ostatnie kilka lat w Polsce to gigantyczna zmiana, którą obserwujemy na dużą korzyść, przede wszystkim na korzyść troski o jakość wina.